Piotr Grzybowski. Dobry mąż, dobry ojciec i dobry Polak. Kandyduje na radnego miasta stołecznego Warszawy. Nie bójcie się głosować na niego, będzie na pewno dbał o nasze sprawy. Znam go osobiście, jest uczciwy, a to jest teraz w cenie.
Jestem jednym z Was, jestem jednym z warszawiaków i Państwa problemy są także moimi problemami. Problem komunikacji masowej, problem komunikacji rowerowej, problemy rodzin wielodzietnych, osób starszych, miejsc rekreacji dla warszawiaków i komunikacji tranzytowej, która przez dzielnicę Żoliborz i Bielany coraz większym potokiem wlewa się do Warszawy.
Piotra Grzybowskiego znam wiele lat. Wspólnie realizowaliśmy szereg projektów. Cechuje go kreatywność, wysoka kultura osobista. Jest człowiekiem odpowiedzialnym, niezwykłym organizatorem. Według mojej oceny jest osobą niezwykłą, potrafiącą rozwiązać różnego rodzaju problemy, no nawet te najpoważniejsze.
Dlaczego się chcę z tym zająć? Bo się na tym znam. Moje kierunkowe wykształcenie pozwala mi na pracę w zespołach rozwiązywania problemów komunikacji.
Ten człowiek postrzegany jest przeze mnie jako człowiek uczciwy, rzetelny, prawy, sprawiedliwy, inteligentny i kulturalny.
Wszechstronne wykształcenie, które otrzymałem, pozwala mi na zajęcie się problemami, o których wspomniałem. Umiejętność pracy w zespołach w firmie, w której pracuję, pozwala mi na budowanie zespołów także w tym, w tej organizacji społecznej.
Od wielu lat działa w różnych poważnych społecznych inicjatywach. Jest absolwentem Akademii Obrony Narodowej, co jest bardzo ważne w obecnych czasach, gdzie istnieją zagrożenia zarówno zewnętrzne, jak i wewnętrzne.
Moje dotychczasowe doświadczenie i umiejętności w budowaniu zespołów będą kluczem do realizacji wielu pomysłów i wielu działań, które przed nami.
Znam go osobiście, jest uczciwy.
Jest człowiekiem odpowiedzialnym, niezwykłym organizatorem.
Zasługuje na wielkie zaufanie. Osobiście bardzo mu ufam.
Urodziłem się w Warszawie, mieszkam w tym mieście i chcę, żeby to miasto się rozwijało jak najpełniej. Dlatego zdecydowałem się na start w wyborach samorządowych do Rady Miasta Stołecznego Warszawy.
Szanowni Państwo, głosujcie na Piotra Grzybowskiego. Pułkownik Andrzej Pawlikowski, były szef Biura Ochrony Rządu.
Będzie dobrze służył ojczyźnie, że będzie dobrze służył miastu stołecznemu Warszawie.
Nie bójcie się głosować na niego, będzie na pewno dbał o nasze sprawy. Halina Łabonarska.
Dlaczego macie na mnie Państwo głosować?
Dlatego, że jestem skuteczny, dlatego, że jestem konsekwentny, dlatego, że potrafię budować zespoły. Proszę Państwa o wsparcie, proszę Państwa o głos. Lista Prawa i Sprawiedliwości, numer cztery, Piotr Grzybowski.